Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiąż nierówność minus x kwadrat minus pięć x plus czternaście mniejsze od zera, czyli klasyczne zadanie na nierówność kwadratową. Mamy a to minus jeden, b to jest minus pięć, c to jest czternaście. Liczymy deltę, czyli b kwadrat minus cztery a c, czyli u nas minus pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, odjąć cztery razy minus jeden razy czternaście, czyli mamy dwadzieścia pięć plus, bo dwa minusy dają plus, a tutaj jest pięćdziesiąt sześć, czyli osiemdziesiąt jeden. Pierwiastek z delty to jest dziewięć, x jeden oraz x dwa. x jeden to minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, a x dwa to minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli minus b to jest minus minus pięć, czyli pięć, odjąć pierwiastek z delty, czyli dziewięć na dwa a, czyli na dwa razy minus jeden, czyli na minus dwa. Mamy minus cztery przez minus dwa, czyli dwa. I tutaj mamy pięć plus dziewięć na minus dwa, czyli mamy minus siedem. Zaznaczamy miejsca zerowe na osi x, czyli tu jest minus siedem, tutaj jest dwa. Patrzymy na to, co stoi przy x kwadrat, stoi liczba ujemna, czyli ramiona idą do dołu. No i pytanie jest, kiedy ta funkcja jest mniejsza od zera. Ona jest tu mniejsza od zera i tu, czyli w przedziale od minus nieskończoności do minus siedmiu, suma od dwóch do plus nieskończoności, czyli odpowiedź x należy od minus nieskończoności do minus siedmiu, suma od dwóch do plus nieskończoności.